Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Sławimy Ciebie, Stworzycielu świata, potężny Władco pełen majestatu, wszelkiego życia źródło i początku, Boże Wszechmocny. Przez Twego Syna objawiłeś, Panie, że jesteś Ojcem dla każdego z ludzi, więc tym imieniem nazywamy Ciebie, Ojcze najlepszy. Jak dzień napełniasz jasnym blaskiem słońca, tak swoją łaską oświeć serca wiernych, by nasze myśli, słowa i uczynki Ciebie wyznały. Wielbimy Ojca Króla wszystkich bytów i Jego Syna z duchem siedmiu darów. Niech Bogu w Trójcy będzie cześć i chwała, teraz i zawsze. Amen. O świcie napełnia nas, Panie, Twoja łaska. Panie, Ty dla nas byłeś ucieczką z pokolenia na pokolenie, zanim narodziły się góry, nim powstał świat i ziemia. Od wieku po wiek Ty jesteś Bogiem, obracasz w proch człowieka i mówisz: wracajcie, synowie ludzcy, bo tysiąc lat w Twoich oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. Porywasz ich, stają się niby sen poranny, jak trawa, która rośnie, rankiem zielona i kwitnąca, Wieczorem więdnie i usycha. Zaprawdę Twój gniew nas niszczy. Trwoży nas Twoje oburzenie. Położyłeś przed sobą nasze grzechy, nasze skryte winy w świetle Twojego oblicza. Wszystkie nasze dni mijają w Twoim gniewie. Nasze lata dobiegają końca jak westchnienie. Miarą naszego życia jest lat siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, gdy jesteśmy mocni, a większość z nich to trud i marność. Bo szybko mijają, my zaś odlatujemy. Któż może poznać siłę Twego gniewu? I kto znieść zdoła moc Twego oburzenia? Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał. Bądź litościwy dla sług Twoich. Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Daj radość w zamian za dni Twego ucisku, za lata, w których zaznaliśmy niedoli. Niech sługom Twoim ukaże się Twe dzieło, a Twoja chwała nad ich synami. Dobroć Pana Boga naszego niech będzie nad nami i wspieraj pracę rąk naszych. Dzieło rąk naszych wspieraj. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O świcie napełnia nas, Panie, Twoja łaska.
Wszystkie krańce ziemi głoszą chwałę Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową. Jego chwała aż po krańce ziemi. Niech sławi Go morze i to, co je napełnia. I wyspy razem z tymi, którzy tam mieszkają. Niech woła pustynia i miasta. Osiedla plemienia Kedar. Mieszkańcy Sela niech wznoszą okrzyki. Ze szczytów gór niech wołają radośnie. Niech Panu oddają chwałę. Jego cześć niech głoszą na wyspach, jak mocarz Pan kroczy. Jak wojownik pobudza odwagę, rzuca hasło, okrzyk wydaje wojenny. Nieprzyjaciół męstwem przewyższa, długo milczałem. Powstrzymywałem siebie w spokoju, teraz jak rodząca zakrzyknę. Będę dyszał gniewem, aż tchu mi zabraknie, wypalę góry i pagórki. Sprawię, że wyschnie cała ich zieleń, rzeki w stawy przemienię i osuszę jeziora. Uczynię, że niewidomi pójdą po nieznanej drodze. Powiodę ich ścieżkami, których nie znają. W światło zamienię ich ciemności, a miejsca wyboiste w równinę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszystkie krańce ziemi głoszą chwałę Pana.
Chwalcie imię Pana, wy co stoicie w Jego domu. Chwalcie imię Pana. Chwalcie pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Z krańców ziemi sprowadza chmury, wywołuje deszcz błyskawicami i dobywa wiatr ze swoich komór. Poraził pierworodnych w Egipcie, wśród ludzi i wśród zwierząt. W Tobie, kraju egipski, zdziałał znaki i cuda przeciw faraonowi i wszystkim jego sługom. Poraził wiele narodów i zgładził potężnych królów, amoryckiego króla Sichona i Oga króla Baszanu i wszystkich królów kananejskich, a ziemię ich dał w posiadanie, posiadanie Izraela swego narodu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie imię Pana, wy co stoicie w Jego domu.
Będziemy dziękować Panu Bogu naszemu, który doświadcza nas, tak jak naszych przodków. Przypomnijcie sobie to wszystko, co On uczynił z Abrahamem i jak doświadczył Izaaka i co spotkało Jakuba. Jak bowiem ich poddał Bóg próbie ogniowej, by doświadczyć ich serca, tak i na nas nie zesłał kary, lecz raczej dla przestrogi karci tych, którzy zbliżają się do Niego.
Sprawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana, prawym przystoi pieśń chwały. Sprawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana, prawym przystoi pieśń chwały. Śpiewajcie Panu pieśń nową, prawym przystoi pieśń chwały. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Sprawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana, prawym przystoi pieśń chwały. Błogosławiony Pan Bóg, który nas nawiedził i odkupił. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, Gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiony Pan Bóg, który nas nawiedził i odkupił.
Chrystus spełnia prośby tych, którzy w Nim pokładają nadzieję. Módlmy się więc do Niego i wołajmy.
Ciebie chwalimy i Tobie ufamy.
Dzięki składamy Tobie, który jesteś bogaty w miłosierdzie, bo ukochałeś nas miłością bez granic.
Ciebie chwalimy i Tobie ufamy.
Ty zawsze razem z Ojcem działasz na świecie. Odnawiaj wszystko mocą swego ducha.
Ciebie chwalimy i Tobie ufamy.
Otwórz nasze oczy i naszych braci, abyśmy widzieli dzisiaj Twoje dzieła.
Ciebie chwalimy i Tobie ufamy.
Ty nas dziś wzywasz do swojej służby. Uczyń nas sługami Twej wielorakiej łaski wobec braci.
Ciebie chwalimy i Tobie ufamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże nasz Stwórco, Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby własną pracą ją przekształcali. Oddałeś także na ich usługi energię słońca. Spraw, abyśmy dzisiaj pilnie pracowali dla dobra bliźnich i na Twoją chwałę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.